Can you hear me?
Of course. Let's go. Get on. Fuck off. Dość ruchania, nie na emocje, od dziś jak samotny wilk. Stanowczo przez życie kroczę po to, o czym możesz śnić. Nie chcę więcej na dnie tkwić przez złudne wyobrażenia, będąc dla hien jak padlina. Na samym końcu widelca wpieprzam w bit agresję i wyładowuję nerwy. Kiedyś zrozumiesz to, chłopcze, jak dorośniesz, bierzesz w zęby. Ludzie w oczy ci potrafią recytować słodkie teksty, lecz gdy tylko się odwrócisz, są gotowi łamać kręgi. Wiecznie wściekły, piszę wersy, co ratują ludzkie życia, bo gdybym ich nie notował, to pewnie bym pozabijał. W głowie ciężka wizja, w ciemnym lesie nóż i lina. Ona spaja dłonie w jedną, gdy on tchawicę podcina. Ciągła spina mózgu z sercem, bo nadają sprzeczny sygnał. Pierwsze kusi spełnić wizję, drugie wierzy w piękny finał. Tak na kłótni tych narządów od lat życie mi upływa. Teraz sędzia kończy walkę, czas na szczyt zacząć się wspinać. Czas na szczyt zacząć się wspinać. Ta. Coś się kończy, coś zaczyna. Jeszcze przebiję swym blaskiem Antaresa z Betelgezą. Póki co wciąż w fazie wzrostu wciągam hel niczym mefedron. Będę super, choć nie nowy, a nawet jeśli przeminę, to odejdę z hukiem świetle, pozostawiając mgławicę. Czas upływa, w kurw nie znika, mam moc, by rozjebać scenę. Do tej pory przygnieciona przez niską samoocenę. Towarzystwo też nie lepsze, bo nieliczne i fałszywe. Wyrzucany poza grupy, nim się w nich zadomowiłem. Wyrzucany poza grupy, nim się w nich zadomowiłem. Nim się w nich zadomowiłem. Tak to właśnie widzę, zbyt doświadczony przez życie, by kolejny raz się nabrać na to, że jest sprawiedliwe. Jeńców nie kolekcjonuję, więc pogódźcie się z high kickiem, który wymierzam w nawicę, oddając za całą krzywdę.